Cześć, ja mam na imię Alex, a to są moje tygryski z klanu Latających Tygrysów. No i to są moje tygryski. Ten rudy to jest Thor. W tym roku skończy dwa lata. Na razie ma półtora roku jeszcze. Adopciak. To jest Tara. Ta dziewczyna skończy w tym roku osiem lat, ale zachowuje się jak duży szczeniak. A to jest Jaga. I Jaga ma jeżyka. Jaga ma już osiem lat. Od dwóch lat jest z nami. Adoptowaliśmy ją, jak miała sześć lat. No dobra, to już się przedstawiliśmy. Jeszcze jest tata tygrys, o tym zapomniałam powiedzieć. Yy, I o czym my tutaj Wam będziemy pokazywać? Głównie będą jakieś vlogi yy, z psiego życia, z psich wycieczek. Yy, a gdybyście chcieli się coś więcej dowiedzieć o historii klanu Latających Tygrysów, bo klan istnieje już od, jakiego, od jakichś ładnych paru lat, to dam Wam w, w opisie linki do naszego Facebooka oraz do naszego Instagrama. Tam będziecie mogli więcej poczytać. Dam Wam również link do historii klanu Latających Tygrysów. E, także to wszystko znajdziecie w opisie. A na razie chcieliśmy się przywitać i będziemy Wam tutaj właśnie wrzucać różne vlogi, wycieczki, pokazywać fajne miejsca, gdzie można zwiedzać z psem i dużo innych ciekawych rzeczy z psiego życia, albo raczej stada psioludzkiego, które tworzymy. To na razie. Życzymy Wam miłego dnia i do usłyszenia znowu. Pa!